Kolory naszej stylizacji są przejawieniem naszej osobowości i indywidualności. Także one pokazują, czy mamy klasę i styl, czy nie. Dlatego bardzo ważne jest nauczyć się dobrze zestawiać nasze kolory w naszej garderobie i robić to no tak odruchowo nawet. Ponieważ wiecie, jest kilka zestawień kolorów, które naprawdę zawsze wyglądają dobrze, które wyglądają też drogo i które, których można łatwo się nauczyć tak naprawdę i które zawsze będą pracować na Waszą korzyść. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam o pięciu kombinacjach kolorystycznych, które zawsze się sprawdzą i naprawdę no, dodadzą Wam klasy w każdej sytuacji. Będę pokazywała to na przykładach ze swojej wycieczki po Omanie, pokażę Wam swoje stylizacje, więc tak będzie nam troszkę raźniej. Nazywam się Violeta Tymul, mówię o kobiecości, o stylu, też o tym, jak żyć i zachowywać się z klasą w każdej sytuacji. I pierwsza kombinacja kolorów to jest biały z granatem. Naprawdę jest to moja ulubiona kombinacja. Ja bardzo lubię granatowy kolor. Ja uważam, że pasuje on dla mnie i dla większości osób o wiele lepiej niż czarny. Naprawdę jest ten czarny troszkę tak, no, przeceniona jego wartość. Dla mnie granat jest naprawdę tym, no, takim kolorem, który jest i poważny, i on taki luksusowy, taki królewski właśnie styl w nim się przejawia, więc bardzo mi się on podoba. I myślę, że on też pasuje w każdej sytuacji, szczególnie latem. Ja bardzo go lubię, ponieważ no, latem zestawiam go z białym, na przykład białe spodnie i granatowa koszulka. Albo odwrotnie, mogą być granatowe spodnie i biała koszula, albo biały żakiet na przykład. I wszystko to bardzo fajnie się łączy i wygląda właśnie, gdy podróżujemy, gdy jesteśmy nad morzem. Bo to jest takie przypomnienie, wiecie, takiego marynarskiego stylu dla mnie, ten granat z białym. I no, zawsze dobrze wygląda, zawsze też wygląda z klasą, wygląda też drogo. Naprawdę no, polecam dla każdej z Was, abyście też coś takiego miały, też tak komponowały te kolory, ponieważ to pasuje dla każdej kobiety i naprawdę się sprawdza w każdej sytuacji. Kolejne połączenie kolorów to jest biały. Ubranie się całkowicie na biało, albo może łączenie tego białego ze śmietankowym, z ekru. Naprawdę ja bym troszkę odeszła od tej takiej staromodnej trochę koncepcji, że ten biały musi być no, idealnie dopasowany według tego odcienia swego. Ja mm, uważam, że można to łączyć, tym bardziej to będzie też dla nas łatwiej, no bo już no, nie trzeba siebie aż tak bardzo przemęczyć, żeby to dopasowywać. Naprawdę można zwariować czasami, bo jest tyle różnych odcieni tego białego, więc ja nie zawracam sobie głowy, Wam radzę też nie zawracać sobie z tym głowy i po prostu no, to, co macie takiego białego, śmietankowego, ekru, beżowy też, wszystko to razem ze sobą połączyć i właśnie no, utrzymać taki jasny ten look, żeby nasza stylizacja była w tych jasnych kolorach. Jasne kolory zawsze wyglądają drogo, zawsze wygląda atrakcyjnie. Osoba, no znaczy, że osoba też o siebie dba, dba o to, jak wygląda, no bo biały jest takim, to właśnie takim kolorem, który się łatwo brudzi, więc zawsze no wiadomo od razu, że ta osoba no, może sobie pozwolić, tak, na, na różne ubrania i też dba o nie, czyli utrzymuje je w porządku. Podczas tej wycieczki bardzo doceniłam biały kolor, ponieważ zauważyłam, że naprawdę jest mi mniej gorąco wtedy, ponieważ słońce inaczej całkowicie przyciąguje to gorąco. I co bardzo mi się też spodobało z tym białym, po pierwsze, można bardzo łatwo dodać odrobinkę koloru i, i już to urozmaicić tę stylizację. Na przykład ja założyłam sobie apaszkę, która jest właśnie z wzorkiem zwierzęcym I to całkowicie zmieniło i odmieniło tę stylizację, zrobiło ją bardziej taką ciekawą, jaskrawą i też przyciąguje uwagę od razu do mojej szyi. Albo można buty jakiegoś innego koloru, albo torebkę. Naprawdę też ja Wam radzę mieć torebkę i jakieś obuwie na wycieczki w jaśniejszych kolorach, w białych. Na przykład ja mam w białym i bardzo się cieszę, ponieważ pasuje ze wszystkim i bardzo łatwo to jest po prostu stylizować ze sobą. No albo, no już zależy jak chcecie jakieś kolorowe, no to wtedy chyba trzeba kilka wziąć torebek, żeby dopasować do różnych stylizacji, ale jako że ograniczony jest bagaż, to ja zawsze wolę białą po prostu wziąć i to pasuje naprawdę i biały look zawsze wyglądać będzie drogo, będzie wyglądać, że kobieta no dba i wszystko tak, wiecie, przemyślała swoją stylizację, nie tak po prostu się ubrała. Kolejna kombinacja kolorów to są pastelowe kolory. Naprawdę no, połączenie ze sobą różnych pastelowych kolorów jest zawsze dobre i zawsze dobrym wyborem, bo to jest zawsze kobiece. To naprawdę taką no, łagodnością, taką, no wiecie, taką aurę łagodności ma w sobie, która przyciąga też uwagę i od razu widać, że no, kobieta jest wyrafinowana, taka jest bardziej, no wiecie, zainteresowana takimi kobiecymi rzeczami. Więc ja te właśnie w swoim wypadku łączyłam te pastelowe kolory i jak widzicie, i to był błękitny, i troszkę różowego, i troszkę takiego żółtego, więc to jest taka była fajna mieszanka i jako że one wszystkie są pastelowe, one bardzo fajnie ze sobą tak harmonicznie się łączą. Wiecie, takie obrazy impresjonistów mi się przypominają, gdy te pastelowe są takie ładne kolory. Ja radzę każdej z Was mieć coś w pastelowych właśnie tych kolorach, pasują one dla każdej i szczególnie bardzo oświeżają no, naszą twarz i tą zonę właśnie portretową i dodają nam właśnie rozjaśnienia twarzy i wyglądamy młodziej, jaśniej, bardziej świeżo, też wypoczęte. Kolejne moje ulubione połączenie kolorystyczne to jest biały z niebieskim i biały z różowym. Naprawdę zawsze to wygląda bardzo łagodnie i bardzo kobieco, więc jak chcemy wyglądać kobieco, też elegancko, naprawdę z klasą, to wybieramy właśnie takie połączenie. Naprawdę zawsze ono będzie pasowało w każdym miejscu, w każdym. I wtedy też nam jest łatwiej stylizować. Zobaczcie, jak ja to robię w swoim wypadku. Ja mam żakiet biały i do tego już wtedy mogę wybierać jak chcę. Albo po prostu koszulkę jakąś wybiorę w błękitnym albo w różowym kolorze. W tym wypadku bardzo mi się spodobała ta stylizacja, czułam się w niej bardzo kobieco, bardzo tak komfortowo też, z różową sukienką. I zwróćcie uwagę, że ta sukienka nie była w jakimś takim jaskrawym różowym, nie była to fuksja, to był taki bardziej pastelowy różowy kolor, więc tak naprawdę ten niebieski, ten różowy powinien nie być no, bardzo intensywnym, on też powinien być takim łagodniejszym kolorem. Wtedy właśnie takie połączenie z białym będzie tworzyło, że ta stylizacja wygląda drogo, wygląda tak naprawdę wyrafinowanie, elegancko. I ostatnia kombinacja to jest łączenie białego z czarnym. Jest to bardzo klasyczne połączenie kolorów, bardzo lubiła go Coco Chanel. Naprawdę teraz, gdy widzimy jakieś kreacje domu mody Chanel, naprawdę widzimy, że no powraca ten biały z czarnym albo czasami czerwony z czarnym. I właśnie to, że te kolory są tak bardzo ze sobą kontrastujące, no w tym jest taka magia, po prostu taka charyzma swoista. Dlatego pamiętajcie dziewczyny, też czerwony z czarnym, tak? Zawsze można takie kombinacje wybierać, albo może czerwony z białym też. To są będą też takie bardzo kontrastujące kolory, które no Wyróżniają Was na tle innych i zawsze, zawsze wyglądają bardzo elegancko. Naprawdę pasują w każdym miejscu, no tylko jeśli się wybieramy na wesele, tak? I panna młoda bardzo, no jest, wierzy w różne zabobony, to wtedy nie bierzemy, <laughs> nie, nie robimy stylizacji w połączeniu z czarnym, tak? No i białego też nie wybieramy, bo to jest zarezerwowany kolor dla panny młodej, a tak na każde inne okazje to oczywiście wybieramy to śmiało, naprawdę, czy do pracy, czy na jakieś wyjście wieczorowe, no będzie to wyglądało bardzo dobrze. Kobieta będzie zawsze wyglądała jak prawdziwa dama i będzie też w tym taka no nieprzemijająca elegancja, która w każdym wieku, w każdym roku będzie właśnie świadczyła o tym, że kobieta ma klasę. Zwróćcie uwagę, że podczas tej wycieczki ja stworzyłam ten look w bardzo łatwy sposób, ponieważ ja miałam białe spodnie, biały żakiet i po prostu dodałam białą bluzkę. I ten sam żakiet już widziałyście wcześniej, gdy właśnie łączyłam go z różową sukienką. Więc tak naprawdę to jest taka bardzo fajna kombinacja tych wszystkich rzeczy, które ułatwiają właśnie tworzenie fajnych stylizacji podczas podróży, gdy mamy ograniczoną <laughs> możliwość tak zabrania ze sobą rzeczy, tak, gdy już bierzemy takie najlepsze, najfajniejsze rzeczy sprawdzone, które dla nas właśnie no, idealnie będą wyglądać. Jeśli spodobała Ci się moja rada, to stawiaj mi lajka, subskrybuj ten kanał. Bardzo dziękuję Ci za oglądanie tego wideo. Nie żegnam się z Tobą, a zapraszam Cię do oglądania mego kolejnego wideo o nowościach, które pojawiły się w Massimo Dutti. Naprawdę właśnie ten żakiet i te spodnie to właśnie są z tej nowej kolekcji Massimo Dutti, więc zapraszam Cię do oglądania oraz do oglądania wideo o trendach tego roku, o tym, jak pozostawać elegancką i modną.